Na Zamku Królewskim w Warszawie odbyła się uroczystość wręczenia panu prezydentowi Rzeczypospolitej sztandarów Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej jako symbolu przyjaźni narodu amerykańskiego dla Polski. Sztandary z asystą wojskową zostały przeniesione na plac Marszałka Piłsudskiego, gdzie ambasador Stanów Zjednoczonych pan Drexel Biddle złożył wieniec na grobie nieznanego żołnierza. Sztandary amerykańskie umieszczone zostały w Muzeum Narodowym.